Słuszne.
Przyszedłem tutaj, żeby zaistnieć i żeby wygrać.
Ja jestem showmanem, wjeżdżamy i rozjeżdżamy kocury!
Będzie miło.
Petarda, jak dla mnie rewelacja.
Kontrowersyjnie.
Dźwięki trafione idealnie.
Dźwięki trafione idealnie?
A nawet trochę groźnie.
Stres jest ogromny.
Bo to...
DiscoStar, program, w którym utalentowani muzycy z całej Polski mogą spełniać swoje marzenia.
Już w niedzielę o siedemnastej w Polo.
Daj mi lek na samotność, kiedy nie mam ochoty na nic. Hej, bądźmy taką melodią, która z głowy nam nie może wyjść. Hej, chociaż przyszłość to blind box, ślepo nie patrzmy tu w nią.
Siemanko, niezwydzianko, witam was serdecznie.
No siemanko.
Ja prosto z wakacji.
No właśnie widzę, Super Mario, jestem Maciek, dzień dobry.
Mariusz Sanitariusz, madam. Witam was serdecznie. Z tej strony Mariusz Sobczak, Super Mario, showman, influencer, you know, wy wiecie wszystko dobrze.
Skąd ty się tutaj pojawiłeś, Mario?
Słuchajcie, prosto z lotniska przyleciałem yy, i usłyszałem.
Disco polo utwory, no to przede wszystkim te z lat dziewięćdziesiątych. Ten pierwszy to Ciało do ciała zespołu Topless. Drugi to może, o właśnie Zenek idzie, więc może Zenek Martyniuk przez Twe oczy zielone, wielki hit, ale Zenek przecież ma jeszcze mnóstwo innych przebojów, o których warto wspomnieć, jak Gwiazda. Ten utwór nieraz wypuszczamy również w naszych programach. No i coś z nowego disco, czyli na przykład zespół Szantel. E, Może ze mną zatańczysz? To taki taneczny utwór dla wszystkich, którzy lubią taniec, kochają taniec, a nawet jeśli nie potrafią tańczyć, to przy tym utworze naprawdę.
Na pewno wydaje mi się, że chyba najwyższy, jak do tej pory z edycji, które miałam doświadczenie uczestniczyć we wcześniejszych edycjach. Na pewno wszystko wygląda zupełnie inaczej. W ogóle jestem oczarowana tym, tą całą otoczką, jak to się wszystko zmieniło. Uważam, że program nie odbiega zupełnie od, od innych talent show, że jest na takim samym poziomie. A mówię,
Czyściutko te górne partie. Ta na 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 pa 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 ra, pa ta ra ta ra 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 ta pa ra pa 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 ra pa pa ra ra. I czyściutko, naprawdę, bardzo fajnie, kurde, wielki szacun.
Powiem tak, Zenio, To, to nie tylko połączenie twojej z Kolima, ja w ogóle widzę w tobie jeszcze miłego pana, naprawdę. <laughs>